Witam Was w czwartym odcinku. Dzisiaj gramy w Brawl Starsa, bo to czwarty odcinek Brawl Starsa. No, yy, mam taki, bo chciałem nagrać film, ale on się nie nagrał, bo testowałem nagrywarkę taką, która okazało się, że nie może robić przerwy, dlatego mam tutaj różne rzeczy i robię po prostu zadanko. I gdy je zrobię, to w ogóle subskrybujcie mnie i Jasia, zostawcie łapki w górę, ale to już nieważne. Dobra. Yy, yy, ja będę robić proste zadanie, no więc ja zrobię i widzimy się. No, dobra. To później. Dobra, zrobiłem to zadanie. Robiłem parę gierek, więc otwieram. Nic nie dropło, więc pa pa.